Szczęść Boże, witajcie, z tej strony ksiądz Rafał i zapraszam Cię na kolejny odcinek z naszej serii 40 wersów. Dzisiaj już przechodzimy do listu Galatów świętego Pawła i rozdział, jaki sobie przeanalizujemy, a dokładnie jaki werset, to rozdział 2, werset 11. Bardzo ciekawy werset, zaraz znajdźcie sobie, odszukajcie w Piśmie Świętym i brzmi ono tak. Gdy następnie Kefas przybył do Antiochii, otwarcie mu się sprzeciwiłem, bo na to zasłużył. Co można wynieść z takiego wersetu, jaką naukę? Kefas, chodzi o Piotra oczywiście. Nieraz właśnie gdzieś tam w listach świętego Pawła wybrzmiewa ten konflikt gdzieś tam w myśleniu między Piotrem a Pawłem. Chodziło tutaj o pewne takie zasady żydowskie, tradycje żydowskie, które miały być albo nie miały być wprowadzone wobec pogan. Piotr był za tym, żeby takie te zwyczaje wprowadzać dla pogan, a Paweł był bardziej tego przeciwny. No i jaka nauka z tego wersetu choćby płynie? Ewangelizator, ten, który jest odpowiedzialny za głoszenie, musi też spotykać się z innymi głoszącymi, z innymi ewangelizatorami. Nie można by iść w pojedynkę z Ewangelią. Warto właśnie czasami nawet się pospierać, czasami warto podyskutować na jakieś ważne tematy, porozmawiać, tak jak to było między Pawłem a Piotrem. Oni ze sobą też dyskutowali, to były długie dyskusje, czasami właśnie nawet byśmy powiedzieli, że dość takie mocne. Pamiętajcie, warto spotykać się z innymi ewangelizatorami, znaczy z innymi, którzy są odpowiedzialni za głoszenie. Warto spotykać się, nie wiem, choćby z księżmi w jakichś wspólnotach, warto spotykać się z jakimiś takimi wspólnotami młodzieżowymi czy osób dorosłych, którzy zajmują się też takim szerzeniem Ewangelii czy ewangelizacją, wyjściem do drugiego człowieka i po prostu porozmawiać, zadać pytanie, nie bać się tych pytań zadawać i uczyć się nawzajem siebie, słuchać siebie też, bo ważne jest to, żebym ja też usłyszał tą krytykę ze strony drugiego człowieka i wtedy faktycznie to będzie ubogacająca rozmowa, dyskusja. Tak samo ty bądź odpowiedzialny, jeżeli widzisz, że ktoś z ewangelizatorów, z tych uczniów Pana Jezusa, no idzie niewłaściwą drogą, może coś robi niewłaściwego, też umiej napomnieć drugiego człowieka. My czasami się spotykamy ze sobą i najczęściej to albo obgadujemy, albo obmawiamy, albo cokolwiek innego czynimy, byle nie mówić o Panu Jezusie, o Ewangelii. Czasami po prostu trzeba usiąść razem, spotkać się po to, żeby podyskutować na ważne tematy. Mówić o Chrystusie, szukać wspólnych sposobów na to, jak dotrzeć do drugiego człowieka, jak dotrzeć do młodego człowieka, jak dotrzeć czy poradzić sobie w chwilach jakichś trudności. Może ktoś Ma jakieś takie sytuacje, że nie wie, jak postąpić wobec jakiegoś człowieka, który przeżywa jakiś kryzys wiary, problem, trudność. Może ktoś inny podzieli się takim doświadczeniem i to będzie ubogacające dla wszystkich tych, którzy słuchają akurat tego jakieś tam świadectwa jednego z tych uczniów Pana Jezusa, ewangelizatorów. Zachęcam Cię do tego, żebyś też szukał sobie takich wspólnot, które będą dla Ciebie ubogaceniem, które będą też dla Ciebie pogłębieniem wiary, jakimś zdobyciem konkretnej wiedzy teologicznej, czy z zakresu Pisma Świętego, czy po prostu jakiejś katechetycznej takiej katechezy, którą też będziesz później mógł wprowadzać konkretnie w swojej misji głoszenia innym, ewangelizowania innych wkoło siebie ludzi. To by było na tyle. Dzięki Ci za dzisiaj i życzę Ci dobrego dnia. Pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia jutro. Z Panem Bogiem.